Lazuryt Przedsiębiorczości Powiatu Działdowskiego już jutro w piątek dziesiątego marca. Starosta działdowski Paweł Cieśliński i wójt gminy Działdowo Mirosław Zieliński wspólnie są gospodarzami powiatowego spotkania z przedsiębiorcami, na którym po raz drugi zostaną wręczone wyróżnienia i statuetki Lazuryt Przedsiębiorczości Powiatu Działdowskiego. Lazuryt to kamień mądrości, symbol przyjaźni, sprzyja harmonii między ludźmi. W średniowieczu był tak samo cenny jak złoto. Najsławniejsze złoża występują w Afganistanie i eksploatowane są już ponad sześć tysięcy lat. Lazuryt zapewnia pozytywne oddziaływanie na otoczenie. Na pokrycie tych słów niech będzie synergia aż kilku instytucji samorządowych. Impreza organizowana przez Telewizję Mazury pod patronatem marszałka województwa warmińsko-mazurskiego kibicuje sporej grupie, w składzie której znajdują się Powiat Działdowski, gmina Lidzbark, gmina Miasto Działdowo, gmina Działdowo, gmina Iłowo-Osada, gmina Płośnica i gmina Rybno. Wszyscy są tutaj po to, by promować przedsiębiorczość, budować dobry klimat i pobudzać gospodarczą aktywność w regionie południowo-zachodnich Mazur i północnego Mazowsza.